Na ten makijaż wydałam 2787 zł. Jeżeli chcą 200 zł za olejek do ust, to lepiej, żeby to był najlepszy olejek na świecie. Oczy mnie palą, jak patrzę na ten paragon. Co ja narobiłam? Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna, a dziś zapraszam was na cały makijaż kosmetykami Dior. Wydałam na te kosmetyki krocie. To jest najdroższy makijaż, jaki będę robiła w życiu. Tak więc zobaczymy, czy te produkty będą tego warte. Ruszamy! Okej, zaczynamy od pierwszego kosmetyku, którym będzie baza. Jest lato, jest gorąco, więc chcę, żeby mój makijaż był taki bardzo rozświetlony. I słuchajcie, baza kosztowała 239 zł. Plus jest taki, że ma ładne opakowanie z pompką, ale ta baza do makijażu kosztuje więcej niż mój krem na noc. Mój krem na noc kosztuje 60 zł, więc mam nadzieję, że będzie warto. Okej, nakładamy. Jeżeli chodzi o zapach, to baza pachnie dość mocno alkoholowo. Nie wiem, czy mi się to podoba. Zazwyczaj te mega drogie kosmetyki są bardzo perfumowane. Wydaje mi się, że oni chcą nas trochę tym perfumowaniem oszukać.
No zobacz, nasze kosmetyki mają taki ładny zapach. Naprawdę opłaca się wydać na nie tyle pieniędzy.
No nie jest to do końca prawda, bo kosmetyki, które mają bardzo mocny zapach, potrafią bardzo mocno podrażnić. Dobra, produkt nałożony. <laughs> Jeżeli mam być szczera, to po prostu uczucie nałożenia go jest, jakbyście nakładali krem nawilżający o lekkiej konsystencji. Nie widzę nic niezwykłego w tym, jak wygląda moja twarz. Wygląda po prostu tak, jakbym nałożyła swój krem. Ale jak mówiłam, mój krem nie kosztuje 200 zł, tylko 60. Twarz nie jest jakoś wybitnie wygładzona, nie jest jakoś wybitnie rozświetlona. No, trochę jest to denerwujące. Wiecie, no, wygląda ładnie, tylko uzyskalibyście ten efekt każdym kremem z Rossmanna. Ja mam też podrażnioną twarz i czuję, że ta baza trochę to podrażnienie potęguje. Czuję, że twarz mnie piecze. Podejrzewam, że to przez ilość zapachów w tym produkcie. Uff, na razie Dior na minus. Dobra, przejdźmy sobie teraz do podkładu. Jeżeli chodzi o wybór koloru podkładu, to poprosiłam panią z Sephory o pomoc. Dziękuję, bo pani z Sephory była bardzo dla mnie miła. Podkład też ma pompkę i to, co mi się w nim podoba, to ma w składzie SPF. A wiecie, że wasza Dusia kocha SPF-y. Wydaje mi się, że kolor powinien być ok. Mam wrażenie, że ja już kiedyś miałam ten podkład. Chyba dostałam jego próbkę czy coś. I chyba mi się podobał. Okej, kolor jest naprawdę bardzo ładnie dobrany i wygląda na razie bardzo dobrze. Ja poprosiłam panią z Sephory o podkład z Diora, który będzie zarówno lekki, świetlisty, ale jednocześnie będzie trwały i będzie się długo utrzymywał. I pani powiedziała:
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
weź ten. Więc się jej posłuchałam i na razie jest bardzo dobrze. Podkładem jestem zachwycona. Niedoskonałości są przykryte, ale nie wygląda to sztucznie. Skóra ma bardzo ładny odcień, jest ładnie rozświetlona, ale też krycie jest całkiem niezłe. Dla mnie to jest właśnie taki typ perfekcyjnych podkładów. Jedynie co nie jest w nim perfekcyjne, to cena, bo kosztuje, słuchajcie, 279 zł. No nie jest to tania marka, ale no oceniamy tutaj działanie, więc dajemy na razie Plusa. W tej samej serii mamy również korektor. Korektor wzięłam trochę jaśniejszy, to jest odcień 0N, żeby uzyskać efekt rozświetlenia pod oczami. Cena tego korektora to 185 zł. Na jego obronę powiem, że jest bardzo duży i pierwszy raz spotkałam się z korektorem w tak ładnym opakowaniu, bo zazwyczaj te wszystkie korektory mają to samo opakowanie, nawet te takie bardzo drogie. Ale to opakowanie jest naprawdę ładne, jest szklane, duże, ale sprawdzimy, jak będzie wyglądał na twarzy. Ja już nie nakładam tyle korektora pod oczami, co kiedyś. Kiedyś nakładałam po prostu cały taki trójkąt korektora. Teraz mi szkoda okolicy pod oczami i szkoda mi produktów. I nie przeszkadza mi, jak trochę jakieś cienie pod oczami prześwitują. Przecież wiadomo, że mamy cienie pod oczami, jesteśmy ludźmi. Tu oko z nałożonym korektorem, tutaj bez. Wydaje mi się, że ta strona z korektorem wygląda bardzo świeżo i świetliście. Na razie korektor bardzo mi się podoba. Nałożę jeszcze na brodę i na ten wykwit, który mi oczywiście musiał wyjść przed nagrywaniem. Mam wrażenie, że fajnie rozświetliło te okolice, tylko te kosmetyki mają taki dziwny zapach. I czy jest to mocno kryjący produkt? Nie wiem, ale chociaż wygląda naturalnie. Twarz wygląda po tym korektorze bardzo świeżo, jest rozświetlona. Nie jest to bardzo mocno kryjący produkt, ale podoba mi się jego takie naturalne wykończenie, więc dam mu plusa, ale jeżeli szukacie super kryjącego produktu, to raczej nie to. I teraz przechodzimy do produktu, którego jestem tak ciekawa. Słuchajcie, będzie to puder sypki za 319 zł. To jest zdecydowanie najdroższy puder do twarzy, jakiego będę używała. 319 za puder. Wow.
Po prostu jest pan za drogi.
Jakość ma swoją cenę.
Zapewne, ale widzi pan, tak sobie policzyłem, policzyłem i wyszło mi, że u konkurencji będzie znacznie taniej.
Ale to, co jest w nim piękne, to opakowanie. Zobaczcie, on jest zamknięty w takim pojemniczku i na górze mamy jakby taką skórkę. No ślicznie to wygląda, no nie powiem, no zrobili mnie tym opakowaniem, co poradzę? I ciekawie to wygląda, bo mamy tutaj lusterko, tu mamy puszek i jak się dostajemy do pudru, aha, w ten sposób. Tu mamy puder. Nie, jeszcze musimy to zdjąć. O wow. Mamy nasz puder. No, muszę przyznać, że jeżeli chodzi o opakowania, to Dior się stara. Ale nie wyobrażam sobie wydawać na co dzień ponad 300 zł na puder. To jest po prostu za dużo dla mnie. Nie wiem też, czy podoba mi się, jak wygląda na twarzy. Dla mnie wygląda bardzo tak sucho i też niesamowicie intensywnie pachnie. To pachnie jak produkt, na którego wylaliście perfumy. I to jest ładny zapach, ale wiecie, jak wszystkie produkty, których używacie, są tak intensywnie perfumowane, to już po pewnym czasie macie dosyć. Może głowa od tego rozboleć. Puder nałożony i słuchajcie, według mnie jest źle. Skóra po prostu jest przesuszona, jest płaska. Nałożyłam bardzo dużo tego produktu, a nadal czuję, że w niektórych miejscach się klei, a jednocześnie jak na siebie patrzę, to wydaje mi się, że jestem ultramatowa, więc trzeba się jednak namachać przy tym produkcie. Zmarszczki są podkreślone, jakieś suche skórki są podkreślone, czuję, że wysysa po prostu całe nawilżenie z mojej skóry.
Jedyny plus jest taki, że ładnie ukrył mi gdzieś jakieś pory na twarzy, fajnie w nie wszedł i spowodował, że ta powierzchnia jest taka gładka, ale z drugiej strony podkreślił zmarchy i suche skórki, więc tak wiecie. Dla mnie po prostu jest to zwyczajny puder i mam wrażenie, że po prostu co drugi puder z drogerii wyglądałby tak samo, a tak naprawdę po prostu wyglądałby lepiej. Nie wyobrażam sobie po prostu nigdy, przenigdy, nie wiem po co, nie wyobrażam sobie wydać ponownie 319 zł na ten produkt. Jedyne co jest ładne to opakowanie, ale bez sensu płacić tyle za opakowanie. Wiecie co, mam też problem z tym korektorem, bo po tym jak nałożyłam na niego puder, to zauważyłam, że on zbytnio niewiele przykrył. Jak zabraliśmy ten blask, który dawał, to widzę, że prześwitują mi bardzo niedoskonałości, prześwitują mi bardzo cienie pod oczami i ten korektor trochę nic nie dał. Więc nie chcę mu dawać tak minusa, ale chyba zabiorę mu tego plusa i dam plusa na minus, no bo trochę dużo hajsu za nic. Tu mamy też napisane full coverage, a on na pewno nie daje pełnego krycia, przynajmniej nie u mnie. No zobaczcie, tu mi wszystko prześwituje, cienie mi prześwitują, no ta twarz na pewno nie ma pełnego ukrycia niedoskonałości dzięki temu korektorowi. Wiecie co, patrzę na tę cerę teraz i wygląda to tak, jakbym pomalowała ją słabymi, tanimi kosmetykami. Nikt patrząc się na moją cerę nie powiedziałby:
O mój Boże, jak wyjątkowo wygląda twoja skóra. Czy użyłaś kosmetyków Dior i zapłaciłaś za ten makijaż prawie 3000 zł?
Nie, nikt by tak nie powiedział. Naprawdę dużo lepszy wygląd cery uzyskuję, jak maluję się kosmetykami z drogerii. I nałóżmy sobie teraz bronzer. Bronzer też ma szaloną cenę, to jest 255 zł, ale też jego plusem jest to opakowanie. On ma opakowanie przypominające mi torebkę wakacyjną Diora, co ma sens, wiecie, bronzer, wakacje, torebka wakacyjna Diora. Pomyśleli. Tu też jest ładny napis Christian Dior, I am French.
Parce que
Mam przeczucie, że ten produkt będzie bardzo mocny, więc nie chcę go dużo nakładać. Ja nie jestem jakaś super w nakładaniu bronzera, więc nie chcę sobie narobić brązowych pasów na twarzy. O nie, jeszcze <laughs> nakładam ten bronzer w tym miejscu, gdzie mam krostę i ona robi się coraz bardziej widoczna. O nie, jest okej, wiecie, po prostu bronzer. <laughs> Normalny bronzer, nie robi nic wyjątkowego, wygląda na naszej twarzy okej. Ja jednak uważam, że jeżeli marka życzy sobie takich pieniędzy za kosmetyki, to te kosmetyki powinny robić takie wow. A one bardzo często robią taki efekt okej, jak kosmetyki z Rossmanna czy z Hebe. Takie wiecie, okej, czasem nawet mniej niż okej. Więc za to płacimy te prawie 3000 zł? Nie wiem. Bronzer nałożony i no muszę troszeczkę jednak przeprosić go. Przepraszam cię, bronzerze, bo wygląda na twarzy bardzo dobrze. Dawno nie nakładała mi się już tak dobrze żadnego bronzera. W ogóle wygląda dobrze na moim czole, a zazwyczaj wszystkie bronzery wyglądają na moim czole źle. Robią ogromne plamy. Pewnie to dlatego, że ja nie umiem się nimi obsługiwać, ale wiecie. Ten nie narobił mi plam, więc najwyraźniej takie osoby jak ja, które nie umieją się malować, mogą go używać. Było też bardzo dużo kolorów do wyboru i mam wrażenie, że wszystkie kolory były bardzo sensowne, więc który bym nie wybrała, byłby ok.
Wygląda bardzo naturalnie, łatwo się go nakładało. Spoko produkt, daję tutaj plusa. Nie chcę się też, wiecie, tak niepotrzebnie czepiać. Ja, Adrianna, obiecuję Wam sprawiedliwość, jeżeli chodzi o ocenianie tych kosmetyków na tyle, na ile pozwalają mi moje umiejętności makijażowe. A wszyscy wiemy, że moje umiejętności makijażowe są małe. Dobra, ten produkt, o mój Boże. Pamiętacie, jak jarał się nim cały TikTok? To jest ten najsłynniejszy róż z Diora 001 Pink Rosy Glow. Poszła plota, że to jest ulubiony róż do twarzy Kylie i sama Kylie Jenner powiedziała: to nieprawda! Nigdy nawet tego różu nie używałam. Ja już go kiedyś testowałam na kanale. On ma bardzo dziwny odcień, bo jak widzicie, on nie jest do końca różowy, on jest taki fioletowy. I z tego co pamiętam, moja opinia na temat tego różu była taka, że jest okej. Ale ja naprawdę nie czuję zachwytu nad tym produktem. Ten odcień jest ładny. Wyglądam bardzo świeżo i bardzo dziewczęco. Chodzi mi o to, że ten odcień wydaje się taki niezwykły w opakowaniu, a na skórze po prostu daje efekt zwykłego różowego różu, a takich jest mnóstwo. Tylko nie kosztują tyle co ten. Ten kosztuje 209 zł, co też jest szaloną ceną jak za róż. Ale czy wygląda dobrze? Tak. Czy ma ładny odcień? Tak. Czy powinien dostać plusa? Tak. Pani w Sephorze mówiła mi, że tych róży przez bardzo długi czas nie było, bo po prostu wszyscy je wykupowali. Ale mam wrażenie, że trochę niepotrzebnie i że to była taka trochę moda z TikToka, bo nie ma potrzeby zabijać się o ten róż. I jak mówiłam wcześniej, nikt nie spojrzy na was i nie powie.
<gasps> O mój Boże, ten róż wygląda niesamowicie. Czy to jest róż z Diora?
Nikt. Obiecuję Wam. Plus mój duży problem z tym różem jest taki, że on wygląda na skórze bardzo tak płasko. Wygląda, jakbyście się pomalowali po prostu kredą. Dla mnie nie warto, ale ten produkt na pewno nie zasługuje na minusa, no bo to nie jest zły róż. Teraz rozświetlacz. On również ma przepiękne opakowanie. Podoba mi się też to, że to opakowanie, przez to, że to jest rozświetlacz, jest również takie błyszczące, świecące, po prostu genialne. Jeżeli chodzi o opakowania tych produktów, to są genialne. Widać, że to przemyśleli. Opakowanie pudru, jak widzicie, jest bardziej matowe, a rozświetlacza takie błyszczące. Genialne. Jako że robię sobie dzisiaj taki różowy makijaż, to też wybrałam bardziej różowy rozświetlacz. To jest odcień Rosewood Glow. Trochę mnie znudziły już takie szampańskie rozświetlacze i chcę trochę więcej różu. Okej, widzę, że coś tam się dzieje. Jak sądzicie, co tu się dzieje? Czy tu się dzieje dobra sytuacja, czy może mamy za małe glow?
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Na razie wydaje mi się, że jest ok. Nałożyłam już 4 warstwy tego rozświetlacza, trochę przesadzam. Ale ciężko mi powiedzieć, bo przez te lampy ja nic nie widzę. Podeszłam sobie do okna, żeby zobaczyć, jak ten rozświetlacz wygląda w świetle naturalnym i wygląda dobrze. To jest ładny blask, ale też znowu ten blask nie jest jakiś wyjątkowy. Nie wygląda to jakoś zachwycająco. Też nie powiedziałabym, że to jest wysokopółkowy produkt. Powiedziałabym, że to jest okej rozświetlacz z Rossmanna. Jakbyście mi zasłonili oczy, nie zachwycałabym się tym produktem. Powiedziałabym, Jest ładny, no.
Okej.
Ile za niego zapłaciłaś? 30 zł? Nie! 255 zł. No my tutaj zdecydowanie płacimy za opakowanie, mniej za efekt. Ja lubię mocniejszy efekt. Widzę też drobinki tego rozświetlacza. To nie jest taka, wiecie, czysta tafla. No ja nie dałabym tutaj minusa, bo to nie jest zły produkt. Po prostu mogłoby go nie być. Nikt nie potrzebuje wydawać tyle na rozświetlacz. Po prostu nikt. Także według mnie ten rozświetlacz nie daje efektu za 255 zł, chyba że nałożycie go bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja nałożyłam aż 4 warstwy tego produktu. Dobra, i teraz przejdziemy do chyba największego absurdu tego odcinka, słuchajcie. I to też jest produkt, który jest bardzo popularny w internecie i mnóstwo osób się o niego pyta, bo nawet jak szperałam w szafie Diora i szukałam tych kosmetyków, to pytała się jedna osoba, jedna nastolatka malowała się właśnie tym produktem, więc to jest naprawdę super popularny produkt. A co to jest? Jest to olejek do ust, który podobno daje niesamowity efekt. Niesamowita też jest jego cena, bo kosztuje 209 zł. A 209 zł za olejek do ust, mój Boże. Nie chcę narzekać, ale podejrzewam, że da on efekt po prostu zwykłego balsamu do ust. O matko, tak. Daje efekt po prostu zwykłego balsamu do ust. Widzicie? Za to macie zapłacić 209 zł. Wiecie, ile jest olejków, balsamów nawilżających w sklepie, które dają identyczny efekt? Miliony. Możecie sobie nawet iść i nałożyć na usta olejek kuchenny i da to ten sam efekt. No taki mini plus jest taki, że ładnie pachnie miętowo, trochę mrowią usta od niego. To też mnóstwo olejków daje ten efekt. No dobra, powiedzcie mi, czy ja jestem szalona, czy ja czegoś nie rozumiem? To jest efekt za 200 zł. Po prostu, no, olejek do ust, to jest ten efekt za 200 zł. Co ja robię źle? Bo mam wrażenie, że no ciężko zrobić coś źle, nakładając olejek. Czemu ludzie dostali obsesji na punkcie bezbarwnego błyszczyka? Naprawdę myślimy, że to jest efekt za 200 zł? Ja nawet nie wiem, czy ja mam tutaj dać plusa czy minusa, no bo to nie jest bubel, nie chcę dawać minusa. Ale dla mnie to jest szaleństwo. To tak jakby ktoś sobie zażyczył, żebyście dali mu 1000 zł za chusteczkę higieniczną. Czy jest to zła chusteczka? Nie! Ale czy warto dać za nią tyle pieniędzy? Też nie! Mam nadzieję, że po czasie chociaż zmieni się to w coś cudownego, bo na razie mam po prostu efekt nawilżającej pomadki na ustach. Zróbmy sobie oczy. Kupiłam całą paletkę. Jest to paletka 5 cieni, też w odcieniach różowych. Chciałam, żeby wszystko pasowało. Według mnie kolory są bardzo ładne. No i zaraz oszaleję. Zobaczcie, co oni nam dołączyli do paletki kosztującej, uwaga, 329 zł. Spójrzcie. Lipny pędzelek, ale dobra, nie czepiam się, to jest chociaż pędzelek, ale dołożyli nam aplikator. Tego typu aplikatory są dodawane do najtańszych paletek i najtańszych kalendarzy adwentowych. To kosztuje mniej niż grosz. Chociaż tyle, że ten pędzelek nie kuje w twarz i ten aplikator też jest dość przyjemny, ale to jest aplikatorek, to jest szaleństwo! Jak? Po prostu jak? Ciężko mi zrozumieć, jak można chcieć ponad 300 zł i dać aplikator. Lepiej, gdyby nic nie dawali, naprawdę. Bo dla mnie to jest jak splunięcie w twarz po prostu. Myślałam, że ten beż jest matowy, a on jest Bardzo błyszczący. Super, czyli nie mamy nawet matowego beżu. Super. Będziemy miały efekt makijażu jak w roku 2000 w złego tego słowa znaczeniu. Będziemy mieli oczy pomalowane jak paletką z targu. Już nie obrażając paletek z targu, naprawdę. One przynajmniej kosztują mniej niż to. Co do tego olejku, który mam na ustach, to nadal nie wygląda wyjątkowo. Jedyny plus jest taki, że się nie klei. Ale mój ulubiony bezbarwny błyszczyk z Maybelline też się nie klei i nie kosztuje ponad 200 zł. Hit, słuchajcie, w tej paletce mamy tylko jeden mat i to ten. Boże, mam nadzieję, że to jest mat. Nie, to chyba też nie jest mat. Nie, na szczęście jest mat. Wiecie, ja lubię rozświetlony makijaż, ale bez przesady. Jakiś macik by się przydał. No, <laughs> mamy paletkę 5 cieni kosztującą ponad 300 zł. Powinniśmy móc z tego zrobić przynajmniej kilka makijaży. My tu mamy sam blask i jeden mat, który jest do tego bardzo jasny i wygląda jak taki typowo różowo-majtkowy odcień. Ale się wkurzyłam. Słuchajcie, nakładam ten odcień i dosłownie wygląda to tak, jakbym nałożyła sobie kredę. On jest tak jasny i daje taki efekt kredy, a ja mam naprawdę dość jasną skórę, więc nie mam pojęcia, dla kogo jest to paletka. Ona wydawała się być bardzo taka uniwersalna i na co dzień. Wyglądam, jakbym się malowała kredą. Wygląda to, jakbym miała 5 lat i umalowała się kosmetykami mamy. <laughs> Dramat. W cenie tych 5 cieni za ponad 300 zł mielibyście super paletki z 20 odcieniami, idealnie dopasowanymi, z których moglibyście zrobić 10 makijaży, albo mielibyście mnóstwo pojedynczych cieni z Inglota. A tak to mamy paletkę, której cienie wyglądają jak kreda. Udało się zrobić makijaż oczu i jak te wszystkie cienie są już na powiekach, to nie wyglądają tak źle, bo na początku byłam przerażona i myślałam, że to po prostu będzie wyglądało fatalnie. No, jakość tych niektórych cieni, tego beżowego i tego jasno-różowego jest po prostu, mówię, jak z paletki z targu. Taki, wiecie, kiczowaty blask. Ale wszystko tak naprawdę uratowały te dwa cienie, ten burgund i ten różowy. Ten burgund jest bardzo ładny i ten róż też daje piękny blask. Dzięki nim to jeszcze jakoś wygląda, bo widzieliście wcześniej, jak nałożyłam tylko te jasne odcienie, wyglądało, jakbym się pomalowała kredą. Plus jest taki, że te cienie ładnie się blendują, ale słuchajcie, tego typu cienie znajdziecie naprawdę wszędzie. One nie wyróżniają się niczym i z paletki 5 cieni tylko dwa wyglądają sensownie. Nie warto, dam tutaj plusa i minusa i to tylko dlatego, że te dwa cienie uratowały całą sytuację. A, i pamiętacie, jak mówiłam, że ten cień jest matowy? Nie, on nie jest matowy. Mam wrażenie, że one wszystkie mają w sobie jakiś blask. Delikatny blask, okej, wtedy te cienie nie będą takie płaskie, ale tutaj to była przesada. A tej pacynki z napisem Dior nawet nie warto komentować.
Szkoda szczepić.
Ogarnijmy teraz brwi. Obecnie na brwiach mam hennę, więc nie kupowałam żadnej kredki, ale kupiłam żel. To jest żel z kolorem. Ja wybrałam kolor brązowy i ten żel kosztował 152 zł.
Więc jak na te kosmetyki to bardzo niedużo. Oczywiście to jest wysoka cena, ale wiecie, w porównaniu do paletki to jest jak nic. Nie robi plam, nie robi grudek, to plus. Można ładnie te brwi wyczesać. Zobaczymy tylko, na ile się to utrzyma. Ja lubię, jak jednak żel trochę te brwi przyklei, żeby nie było tak, że jeden silniejszy powiew wiatru i już mamy krzaka na brwiach. Nie robi plam, a to jest najważniejsze. Kupiłam też białą kredkę na linię wodną, bo bardzo mi się podoba, jak ta okolica oczu jest taka rozświetlona, ale zazwyczaj te kredki się u mnie nie trzymają, więc jestem ciekawa, jak będzie z tą. Uuu, mocna jest. O kurczę, aż trochę wyjechałam poza oko i fajne jest to, że mamy z tyłu gąbeczkę. To jest akurat plus, bo można rozetrzeć później, jak narobiliśmy sobie śladów, a ja sobie narobiłam śladów. Kredka kosztowała 157 zł i jak na razie jest jednym z najbardziej podobających mi się produktów. A chcę Wam jeszcze pokazać, co dołożyli do opakowania tej kredki. Dołożyli nam temperówkę, co jest miłe, i dali taki napis Dior. Zobaczcie, można szpanować przed znajomymi. A co najlepsze, to jest taka lekka temperówka. Ona nie wydaje się być jakąś, wiecie, drogą, ekskluzywną temperówką, tylko taką najzwyklejszą, najtańszą temperówką. No ale dobra, chociaż coś dali. I mamy napis na temperówce Made in Germany, że zrobiono ją w Niemczech, więc może będzie dobra jakość tej temperówki.
Niemiecka robota. Solidna.
I na razie kredka dała naprawdę piękny efekt rozświetlenia na oczach, więc nie narzekam. Kupiłam też najsłynniejszą maskarę od Diora. To jest maskara Dior Show, cena 199 zł. Nie mam na swoich rzęsach sztucznych rzęs, więc wreszcie mogę przetestować jakąś maskarę. Choć moje naturalne rzęsy są naprawdę bardzo słabe. Wiem, że może Wam się wydawać, że ta maskara nie dała żadnego efektu na moich rzęsach, ale akurat ten efekt na moich słabych rzęsach to jest naprawdę dużo i to, że w ogóle je widać, to jest coś. Bardzo ładnie te rzęsy wydłużyła, trochę pogrubiła, naprawdę spoko maskara. Wiem, że też ta maskara to jest taki klasyk i dużo osób ją poleca i rozumiem dlaczego. Choć ja jestem słabym przykładem, bo po prostu na moich rzęsach nic nie widać. Właśnie dlatego ja sobie przedłużam. Dla mnie ten makijaż wygląda bardzo zwyczajnie. Nie widzę nadal, żeby usta były jakieś wyjątkowe. Nie rozumiem ceny i efektu, jaki daje ten olejek. Chyba jedyny kosmetyk, który mi się podoba, to ta kredka do oczu i podkład. Ale zobaczymy, jak ten makijaż przejdzie próbę czasu. Kochani, wracam do Was po kilku godzinach i muszę Wam powiedzieć, że jestem w szoku. Widzieliście, że na początku ten makijaż mi się bardzo nie podobał. Był dla mnie nudny, płaski i jak po prostu zrobiony kosmetykami za 5 zł. Ale po godzinie od nagrywania przyjrzałam się sobie i ten makijaż zaczął mi się podobać. Dlaczego? Podejrzewam, że dlatego, że się spociłam, bo tu jest bardzo gorąco. Ten makijaż przestał być taki matowy i płaski i zaczął wyglądać nieźle. Bardzo podoba mi się, jak wygląda cera, bardzo podoba mi się, jak wygląda bronzer. Słuchajcie, jestem w szoku, bo utrzymała się kreska na linii wodnej. Mi kreska na linii wodnej nigdy się nie utrzymuje. Ona znika u mnie naprawdę po 5 minutach, a ta wytrzymała kilka godzin. To jest szok, to się u mnie nie zdarza. Tak samo cienie. Cienie bardzo szybko zbierają mi się tutaj w załamaniu powieki, a te wytrzymały.
Mimo że tutaj jest gorąco jak w saunie. Muszę Wam powiedzieć, że trochę zmieniam zdanie, nawet mimo, że się tego nie spodziewałam, zaczęły mi się te cienie podobać. Podoba mi się, że są takie błyszczące, mimo że na początku ich nienawidziłam i nie mogłam się na to patrzeć. To teraz patrzę i mówię, może to nie wygląda w sumie tak źle. Nadal uważam, że bez sensu jest wydawać 300 zł na tę paletkę. No nie. Po prostu można sobie kupić inne błyszczące cienie, ale po prostu mówię, że wygląda to całkiem nieźle i podziwiam utrzymanie tych cieni. Za to utrzymanie tego olejku za 200 zł jest po prostu straszne. Słuchajcie, on zniknął po kilku minutach. Wystarczyło, że zjadłam i jego już na ustach nie było. Więc nie zmieniam swojego zdania, że jest to po prostu szalony produkt. Czy uważam, że musicie teraz wydać 3000 zł na kosmetyki z Diora? Nie, absolutnie. Nigdy nie spojrzałabym na siebie i nie powiedziałabym, wow, masz makijaż za 3000 zł. Nie. Większość tych produktów dla mnie nie jest warta swojej ceny. Słuchajcie, z 12 kosmetyków sprawdziły mi się 4. To bardzo mało. Za tę cenę powinny się sprawdzić wszystkie. Nie oszukujmy się. Sprawdził mi się podkład, bardzo mi się podoba. Ładnie kryjący, trwały, ale jednocześnie z naturalnym wykończeniem i świetlisty. Ekstra. Bronzer, piękne opakowanie, piękne wykończenie, cudownie wygląda na twarzy po kilku godzinach. Nie jestem bardzo bronzerową dziewczyną, a w tym się zakochałam, więc to o czymś świadczy. Maskara, to, że moje bardzo krótkie i rzadkie rzęsy w ogóle są widoczne, to jest naprawdę cud. Ale królową tego odcinka, i musimy wszyscy złożyć jej pokłony, królową tego odcinka jest ta kredka. Nigdy nie spodziewałam się, że znajdę świetną kredkę na linię wodną, a ta jest naprawdę fantastyczna. Bardzo podoba mi się ten efekt, uważam, że pięknie otwiera oko, a ta kredka jest jedyną, która mi się utrzymuje, więc jakbym miała powiedzieć, idźcie po jedną rzecz z tego filmiku, to powiedziałabym, idźcie po tę kredkę, bo jest genialna. Za to olejek, baza, róż, puder, rozświetlacz, żel do brwi czy korektor nie wyróżniają się niczym i takie same kosmetyki znajdziecie w każdej drogerii. Zaczął mi się podobać efekt, jaki dają te cienie, ale też nie uważam, że warto je kupować. Po prostu kupcie podobne cienie dużo, dużo taniej.
Pana firma jest dobra, ale jest za droga.
Droga. Droga to jest pojęcie względne.
Za 300 zł kupicie najlepszej jakości cienie tego świata. Nie musicie kupować paletki Dior. Okej, ja dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Napiszcie, jaką markę mam jeszcze sprawdzić. Pa, pa, dziękuję i do zobaczenia.